Witam Was w kolejnym spotkaniu z psalmami. W pierwszym tygodniu kilka słów zawsze wprowadzenia, bo każdego dnia tygodnia używamy innego psalmu, z innego nurtu, z innej grupy psalmów. W środę to zawsze psalm mesjański czy mesjanistyczny. Tak nazywane są niektóre psalmy ze względu na to, że fragment tego psalmu jest cytowany w Nowym Testamencie w stosunku do Chrystusa. Oczywiście Księga Psalmów w różnych miejscach mówi o Chrystusie i pewnie więcej niż niejedna księga Starego Testamentu, bo to słowa modlitw, pieśni chwały, które są dane człowiekowi, który ma Boga uwielbiać za Jego łaski, za Jego wierność, za Jego prawdę, a źródłem, jakby całym sercem tego jest właśnie Chrystus. I te psalmy pokazują Chrystusa jako Mesjasza, jako Zbawiciela. On jest postacią centralną psalmów. Chrystus, jak mówiłem we wprowadzeniu, link jest zawsze w opisie filmu do tych wykładów wprowadzających. Chrystus jest pierwszym tym, który psalmy śpiewał. On jest pierwszym, o którym te psalmy mówią i który się nimi modlił. Dlatego zawsze w środę będzie komentarz do psalmu i też kontekst tego użycia psalmu w Nowym Testamencie, zawsze w kontekście Chrystusa. I na początek dzisiaj psalm 16, psalm pojednania, psalm Dawida, psalm związany jakoś tak tajemniczo, bo przecież powstał wiele wieków wcześniej, prorocko, z postacią Chrystusa. Zapraszam do otworzenia tego psalmu, psalmu 16. Pierwszy werset jest modlitwą, ale jest także wyznaniem wiary psalmisty. Psalm zaczyna się słowami: Strzeż mnie, Boże, bo szukam ucieczki w Tobie. To niezwykła prawda. Kiedy coś się dzieje, szukam ucieczki w Tobie. Mój Panie, Ty jesteś moim dobrem, nie ma nikogo ponad Ciebie. Ty jesteś moim dobrem. W moim sercu nie ma nikogo ponad Ciebie. To tekst hebrajski, tekst polski ma: nie ma dla mnie dobra poza Tobą.
Moje szczęście nie jest w żadnym stworzeniu na ziemi. Nie odnajduję żadnej radości w tym, co jest na ziemi. Radość moja jest tylko w Tobie. Nie mam nikogo ponad Ciebie. Nikt nie jest ważniejszy od Ciebie. Już ten werset może być zachętą do modlitwy. Ja też nie daję tylu takich konkretnych może pytań. Warto słuchając, jeśli gdzieś rodzą się w nas jakieś pytania, zapisywać je sobie od razu, przerywać nagranie, stopować, pauzować, żeby nie stracić jakiejś myśli, która może być ważna do waszej osobistej modlitwy. Ja ciągle powtarzam, że psalmy, które ja tutaj komentuję, ma być inspiracja do modlitwy. Nie chcę, żeby słuchacze byli tylko bierni w tym, że ja tam mówię, daję konkretne pytania, każdy sobie je przeczyta i już. Nie, sami pracujcie. Ja tylko podsuwam kilka punktów, kilka motywów, które być może któryś z tych punktów czy motywów jakoś chwyci i pomoże wam w tej modlitwie. Kolejne wersety są jakby ilustracją tego wyznania z samego początku. Nie ma nikogo poza tobą, nie ma nikogo ponad ciebie, a więc nie wylewam krwi w ofiarach dla nich, przelewać krew za nich? Nigdy. Pozwolić wznieść się ich imionom na moje wargi? Nigdy. Nie będę wymawiał ich imion. Rezygnuję z wszystkich innych. Ty jesteś jedynym moim centrum, Ty jesteś jedyną moją siłą. Pan jest moim przeznaczeniem, moim działem i moim kielichem, moim dziedzictwem. To On mój los zabezpiecza. To też jest modlitwa. Modlitwa człowieka, który stawia na pierwszym miejscu Boga. Dalej czytamy: sznur mierniczy wyznaczył mi dział wspaniały i bardzo mi jest miłe to moje dziedzictwo mi przeznaczone. A więc mam w sobie, doświadczam konkretnej Bożej opieki. Otrzymałem niezwykłe dary. Sznur mierniczy, zostało mi coś wyznaczone, wydzielone. Otrzymałem to i jestem z tym zachwycony. Otrzymałem to, czego mi było trzeba, czego potrzebowałem. Werset 7. Błogosławię Pana, który dał mi rozsądek, bo nawet w nocy upomina mnie serce. Dosłownie w tekście hebrajskim nie serce, ale nerki. Nawet w nocy pouczają mnie nerki moje. Dlatego, że w Biblii nerki są miejscem jakby sumienia, całe życie wewnętrzne, uczucia są właśnie w nerkach. Więc Bóg jest tym, któremu ja się całkowicie poddaję i jestem wrażliwy na Boże sprawy. Dał mi Pan rozsądek, dał mi Pan wrażliwe sumienie. I nawet w nocy, gdzie umysł jest otępiały, gdzie człowiek jest taki zaspany, nie wszystko kojarzy, rozumie, nawet wtedy upomina mnie moje serce.
Czuwa nade mną moje sumienie. Nie rezygnuję z siebie, nie tracę swojego fundamentu. Tak bardzo dobrze Pan mnie ukształtował, tak bardzo mnie trzyma we właściwych ryzach, że ja się nie chwieję, że jestem zawsze na właściwym miejscu, że nie rezygnuję z wartości, które On we mnie włożył. Upomina mnie moje serce, upominają mnie moje nerki, moje sumienie mówi do mnie. Więc żyję nieustannie w obecności Boga. Żyję nieustannie. Stawiam sobie zawsze Pana przed oczy i nie zachwieję się, bo On jest po mojej prawicy, On jest blisko mnie. Zawsze sobie stawiam Pana przed oczy. Czyli co bym nie robił? Pracuję, odpoczywam, jestem z rodziną, służbowo, z bliskimi, sam. Zawsze Pan jest po mojej prawicy. On mnie nigdy nie opuszcza. To jest taka niezwykła zapowiedź tej obecności. Oto ja będę z wami do końca świata, przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. To, co mówi Chrystus. Bóg jest przy nas zawsze. Nawet jeśli my się od Niego odwracamy. On nie może nas zostawić. Za to my owszem, jeśli naszym bogactwem nie jest ta drogocenna perła, którą znajduję i wszystko inne sprzedaję, to rzeczywiście nie będzie tym wszystkim Bóg, tylko będę szukał szczęścia poza Bogiem. Pokładam ufność wtedy nie w Bogu, ale w tym świecie materialnym. A przecież życie nie kończy się na tym świecie materialnym i o tym mówią kolejne wersety, bo cieszy się moje serce, dusza moja się raduje, ciało moje będzie spoczywać z ufnością, bo nie zostawisz mojej duszy w Szeolu, bo nie pozostawisz mojej duszy w Szeolu, czyli w tej krainie umarłych. Nie pozwolisz, abym ja, wierny Tobie, zaznał grobu, zaznał zepsucia śmierci. To jest to, co potem powie Jezus w Ewangelii Świętego Jana: kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. To jest tego zapowiedź. I chyba najpiękniejszy werset, <laughs> to może subiektywne, najpiękniejszy werset tego psalmu, werset ostatni i werset 11. Ukażesz mi ścieżkę życia, nauczysz mnie drogi życia, ukażesz mi pełnię radości u Ciebie i rozkosze na wieki po Twojej prawicy. A dosłownie dasz mi poznać ścieżkę żywych. Ścieżkę prowadzącą do życia. W kontekście tego, co było wcześniej, w wersecie 10, gdzie była mowa o śmierci. Dasz mi poznać ścieżkę prowadzącą do życia, pełnię radości Twojego oblicza. Dasz mi poznać taką ścieżkę.
Przyjemność po prawicy Twojej na wieki. Przebywać z Tobą na wieki, to jest największa przyjemność, największa łaska, największa radość, być z Tobą. I te właśnie słowa, dlatego to psalm mesjański, cytuje święty Piotr w czasie Pięćdziesiątnicy po zmartwychwstaniu Chrystusa, Dzieje Apostolskie, rozdział 2, wersety od 25 do 29, kiedy Piotr tłumaczy Żydom prawdę o zmartwychwstaniu. Bóg wskrzesił go, zerwawszy więzy śmierci, gdyż niemożliwe było, aby ona panowała nad nim, bo Dawid mówi o nim: miałem Pana zawsze przed oczami, gdyż stoi po prawicy mojej, abym się nie zachwiał. Dlatego ucieszyło się moje serce i rozradował się mój język, także moje ciało spoczywać będzie w nadziei, że nie zostawisz duszy mej w otchłani, ani nie dasz świętemu Twemu ulec rozkładowi, dałeś mi poznać drogi życia i napełnisz mnie radością przed obliczem Twoim. Bracia, wolno powiedzieć do was otwarcie, patriarcha Dawid umarł i został pochowany w grobie, który znajduje się u nas aż po dzień dzisiejszy. Więc jako prorok, który wiedział, że Bóg przysiągł mu uroczyście, iż jego potomek zasiądzie na tronie, widział przyszłość i przepowiedział zmartwychwstanie Mesjasza, że ani nie pozostanie w otchłani, ani ciało jego nie ulegnie rozkładowi. Tego właśnie Chrystusa wskrzesił Bóg, a my wszyscy jesteśmy tego świadkami. Tak naucza Piotr, cytując, zobaczcie, długi werset tego psalmu, psalmu 16. Dlatego nazywamy ten psalm mesjańskim, bo konkretnie apostoł pokazuje, cytuje go jako zapowiedź, proroctwo o Chrystusie. I podobnie święty Paweł w 13 rozdziale Dziejów Apostolskich, w wersecie 34 mówi tak. My właśnie głosimy wam dobrą nowinę o obietnicy danej ojcom, że Bóg spełnił ją wobec nas, jako ich dzieci, wskrzesiwszy Chrystusa. Tak też jest napisane w psalmie 2. Ty jesteś moim synem, ja ciebie dziś zrodziłem. A to, że go wskrzesił z martwych i że nie miał już nigdy ulec rozkładowi, wyraził w innym psalmie. Wypełnię wierne, święte sprawy Dawida. Nie dozwolisz, aby twój święty uległ rozkładowi. Dawid, zasłużywszy się swemu pokoleniu, zasnął z woli Bożej i został przyłączony do swych przodków i uległ rozkładowi, lecz nie uległ rozkładowi ten, którego Bóg wskrzesił.
Niech więc będzie wam wiadomo, bracia, że zwiastuje się wam odpuszczenie grzechów przez Niego. Każdy, kto uwierzy, przez Niego jest usprawiedliwiony ze wszystkich grzechów, z których nie mogliście zostać usprawiedliwieni w prawie mojżeszowym. Tak Paweł naucza słuchaczy w Antiochii, Żydów słuchających go tam. Tyle na dzisiaj. Bardzo wam dziękuję za wysłuchanie tego i zachęcam do osobistej modlitwy. Mam nadzieję, że gdzieś tam w tym nieudolnym komentarzu chociaż kilka myśli do osobistej modlitwy się znajdą i zachęcam do tego, by zajrzeć też jutro do kolejnego nagrania z tego cyklu Drogi Nadziei. Szczęść Boże.